Znikające
Pieniądze.
przez kilka lokomotyw diesle mają na wyspie Sodor złą reputację.
Co to było?
Jak cię zaraz przypierdolę!
Ja spierdalam.
Paweł jest jednak jednym z najmilszych diesli na świecie.
Jak cię zaraz przypierdolę!
Tomku.
Wzajemnie.
Pawle! Ponieważ jest miły,
Nikt go nie lubi.
a także bosmana i portera w Rybkowie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Nawet zrzędliwy Karolek jest Pawła.
Wrogiem.
Ale Pawłowi najtrudniej zaprzyjaźnić się z samym dieslem.
O! Dieslu! O, hej! Witaj!
Pierdalaj z mojej ziemi!
Niestety, nie jest łatwo zostać przyjacielem ponurego diesla.
Witam! O, nigdy nie zgadniecie, co wydarzyło się w porcie. Halo? O, nikogo tu nie ma. Widziałeś dziś jakieś diesle, Tomku?
Widzę ciebie.
No ja ci opowiem, co się stanęło. To przecież jakaś nienormalność. Idę rano do sklepa, a tam pisze, że jajka za 25 zł. No co to za czasy?
Wszystkie zniknęły.
A to diesel we własnej osobie.
Diesel? Gdzie?
We własnej osobie.
Cicho, Karolku! Wszędzie musisz wtykać swój hak.
We własnej osobie.